Witajcie moi drodzy, dzisiaj taki luźny materiał. Kanał OLEEE robi powołania do reprezentacji Polski. Oczywiście my bierzemy tylko z właściwej ligi, czyli z polskiej ekstraklasy zawodników. Jak widzimy, trzynaste miejsce zobowiązuje. Jeśli zawodnik występuje typu Buksa, Danii, no to zawsze jest powoływany, a widzimy, że Duńczycy są za nami, Austriacy są za nami, więc na przykład Piątkowski, który występował w Salzburgu, czy ktoś inny ze Sturmu Graz zawsze byłby powoływany, a widzimy, że nasza liga już jest wyżej i powinniśmy doceniać bardziej y, piłkarzy grających w naszym, naszym kraju, w naszej ekstraklasie i nie tylko. Tak więc y, ja Was zapraszam na takie powołania, hipotetyczne oczywiście, jeśli chodzi o polską reprezentację, które sam tutaj zestawiłem. Na koniec jeszcze jedenastka, która powinna wyjść y, we wrześniu, za kilka tygodni. No i oczywiście nie byłoby wstydu, gdyby oni zagrali, no ale do sedna przechodzimy do bramkarzy. Bramkarze, oczywiście pierwszym wyborem moim jest tutaj Marcel Łubik, dwadzieścia jeden lat, bramkarz obecnie występujący w Górniku Zabrze, bardzo dobre oceny w tym roku, w tym sezonie, siedem. Kolejny to Trelowski, jak wiemy, Trelowski jest z Rakowa Częstochowa, wyceniony na cztery miliony euro, dość wysoka ocena w lidze, siedem przecinek trzy. No i Sławomir Abramowicz, naturalnie kolejny bramkarz, który no, zbiera dobre recenzje, tak naprawdę do U dwadzieścia jeden już on będzie raczej powoływany, jednak ja bym go wrzucił u nas na bramkę i w pierwszej reprezentacji również by się sprawdził. Abramowicz z tej trójki wydaje mi się taki najbardziej doświadczony, najbardziej ogarnięty bramkarz, jeśli chodzi o grę na linii, grę na przedpolu, to, to jest zawodnik, który no, pokazał się z dobrej strony w tamtym sezonie już w Jagiellonii, w Pucharze Konferencji, w Lidze Konferencji. Wyglądało to bardzo dobrze, a więc Sławomir Abramowicz pewny punkt reprezentacji, jeśli chodzi o kanał OLEEE. Tutaj mamy już obrońców, będzie od prawej oczywiście Norbert Wojtuszek, również z Jagiellonii. Ostatnio dość dobrze występował na swojej pozycji, jeśli chodzi o grę w eliminacjach Ligi Konferencji. Skrzypczak. No tutaj Skrzypczak zanotował malutki zjazd, jednak on dopiero się wbija w tego Lecha. W tym Lechu są cały czas też problemy kadrowe i to nie sprzyja wejściu dla tego zawodnika na odpowiednie tory. No kolejny zawodnik, no to już tutaj nasze malutkie objawienie, Jan Ziółkowski. Oczywiście ten zawodnik obecnie Zbliża się do transferu, prawdopodobnie będzie wytransferowany do Romy, no ale już u mnie miałby swoje miejsce w reprezentacji, tak więc Jan Ziółkowski, kolejne powołanie. Generalnie ja myślę, że jego też powoła Urban, jeśli chodzi o prawdziwe powołania, ale tutaj również się on znajduje. Kolejny to już taki nieoczywisty może zawodnik Oskar Wójcik, dwadzieścia dwa lata, również wysoki, metr osiemdziesiąt jeden. Jak widzimy, najwyższa ocena średnia z tych wszystkich zawodników, jednak no wiadomo, Cracovia nie występuje w eliminacjach do Ligi Konferencji, do Ligi Europy, dlatego też może skupić się bardziej na lidze, no i to skutkuje tym, że no, widzimy, że oceny obrońców, generalnie Cracovia jest dość dobrze oceniana w tym sezonie, dobra pozycja, dobre mecze. Ostatnio trochę z Piastem nie dali rady, jednak to będzie w podsumowaniu. Widzimy Oskar Wójcik, wysoka ocena. Może jeszcze, może jeszcze w przyszłości, kto wie, jak dobry sezon teraz zagra, to być może do prawdziwej reprezentacji trafi, ale ja go tutaj już wpisuję. No i lewa strona to naturalnie Arkadiusz Reca, trzydziestolatek doświadczony na ligowych włoskich boiskach. Teraz próbuje się wbić w struktury, no, w organizację całą obrony Legii Warszawa. To tutaj też jest troszeczkę zamieszania, jeśli chodzi o te mecze. Cały czas ktoś dochodzi, ktoś odchodzi i generalnie jeśli chodzi o Recę, jeszcze nie wygląda to tak jak trzeba, jednak ja już go tutaj chciałbym umieścić. Ma on doświadczenie w reprezentacji, więc dlaczego nie? Akurat z tych wszystkich zawodników to jeśli chodzi o doświadczenie w reprezentacji, to Arkadiusz ma najwyższe i my już przechodzimy powoli do pomocników. Pomocnicy to Ameyaw, jeśli chodzi o bok, oczywiście zawodnik dwudziestoczteroletni, wyceniony na półtora miliona euro w tym momencie. Wysoka ocena jak na Raków siedem siedemnaście. Generalnie Ameyaw zagrał kilka dobrych meczów, no wrócił, można powiedzieć, on już był przecież w reprezentacji i nie zdziwię się, jak dostanie teraz też powołanie, bo wygląda dobrze ten zawodnik. Kolejny to oczywiście Oskar Repka, również z Rakowa, już teraz przetransferował się w tym sezonie do wicemistrza Polski, dwudziestosześciolatek, silny zawodnik, wyceniony na milion obecnie, metr dziewięćdziesiąt wzrostu, generalnie zawodnik do rozbijania. Jak wiemy, Oskar również miał już swój debiut w reprezentacji, więc w tym momencie na pewno będzie poważnie brany przez Urbana, jeśli chodzi o kolejne powołania. No i tutaj mamy kolejnego, następnego, Dawid Błanik z Korony Kielce. Według mnie no jeden z najlepszych zawodników, jeśli chodzi o ten sezon, o ten początek sezonu, można powiedzieć, o tą całą rundę wakacyjną, jak ja to mówię. siedem trzydzieści osiem ocena, no to już zawodnik dwudziestoośmioletni, więc y, można powiedzieć, że doświadczony ligowiec. Y, dobre ma wejście. Generalnie widzimy, że nie ma tutaj wśród pomocników Fornalczyka. Ja w tym momencie wyżej oceniam y, no, przydatność do zespołu oczywiście Dawida Błanika, jednak dla Fornalczyka również znajdzie się miejsce, tylko zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłości. Być może trener się zmieni w Widzewie, to wszystko tam jest na razie mocno napięte, jak plandeka na żuku. Generalnie Dawid Błanik w tym momencie wydaje mi się lepszą opcją do reprezentacji niż Fornalczyk. No i tutaj również u mnie ląduje ten zawodnik. Kolejny to już Taras Romańczuk, również doświadczony, również kilka meczów w reprezentacji już udało mu się rozegrać. Chyba najbardziej doświadczony z tych wszystkich zawodników, których wytypowałem tutaj. trzydzieści trzy lata Tarasa, ale to, co on w tym sezonie gra, to sami widzimy, siedem przecinek siedemdziesiąt trzy ocena. Generalnie wygląda dobrze, jest pewnym punktem i on powinien według mnie dostać teraz powołanie do reprezentacji od Urbana. Kolejny to Filip Jagiełło, no może tutaj troszeczkę nie, nieoczywisty wybór, jeśli chodzi o Lech Poznań, bo również wiemy, że jest Kozubal, ale generalnie Filip według mnie w tym sezonie zaczął dość dobrze. Generalnie jeśli chodzi o Lech Poznań, no tam się dzieje bardzo dużo, jeśli chodzi o te kontuzje, jest mega miszmasz. Każdy mecz wygląda, <laughs> można powiedzieć, inaczej. Generalnie Filip zastępuje trochę tego Souzę, gra gdzieś wyżej, ale wydaje mi się, że on spełnia swoją rolę, jeśli chodzi o pozycję na boisku i Filip Jagiełło, ja bym go tutaj wrzucił do tej reprezentacji, dlaczego nie? Kolejny to takie, no, można powiedzieć, małe zaskoczenie, jednak co ten zawodnik wyczynia na pierwszoligowych boiskach. Generalnie cała Wisła robi mega robotę i również promuje młodych zawodników, młodych polskich zawodników. Tutaj można by było wrzucić jeszcze Krzyżanowskiego, również innych. Także Kacper Duda jako taka, no można powiedzieć, media punta w naszej reprezentacji na pewno dobrze by współpracował z zawodnikami, <laughs> ale no wiemy, że to jest jeszcze melodia przyszłości. Być może za kilka lat takie powołanie się pojawi. Póki co tutaj tylko u mnie Kacper Duda. Oczywiście przechodzimy już teraz do kolejnych, do napastników. No i również z pierwszej ligi Łukasz Zjawiński, zawodnik występujący w Polonii Warszawa. Już kilka goli strzelił i generalnie wygląda dobrze Łukasz, ale mnie to dziwi, że mamy takie problemy, jeśli chodzi o naszą ligę z napastnikami i ściągamy zawodników z różnych innych, gdzieś z Bułgarii, gdzieś z, no ostatnio Francji, teraz z Lorient chcą ściągnąć zawodnika, a mamy w pierwszej lidze gościa, który jest w stanie strzelić te dziesięć, te kilkanaście goli, jeśli chodzi o sezon. No i nie są wyciągane z takiej Polonii, a wydaje mi się, że to byłby naprawdę dobry zakup. Wiemy, że no może być podobna sytuacja jak z Piaseckim, który w Rakowie się odbił i teraz strzela w pierwszej lidze, jednak w Rakowie, żeby się odbić dla napastnika, to jest <laughs> bardzo prosta sprawa, więc ja bym brał to. No generalnie dziwi mnie troszeczkę, że ściągamy zawodników z zagranicy, zamiast wertować mocniej tą pierwszą ligę i brać zawodników, którzy są już ograni w naszej no, lidze czy ekstraklasie. Widzimy, Czubak również jakoś sobie radzi w motorze i można z pierwszej ligi przyjść i sobie pograć na wysokim poziomie. Kolejny zawodnik, no to Sebastian Bergiel, ostatnio ukarany czerwoną kartką. Jednak jeśli chodzi o takiego napastnika, no to w naszej ekstraklasie z polskich napastników generalnie nie ma ich zbyt wielu, a Sebastian no, swoją, można powiedzieć, motoryką, swoją siłą jest w stanie zrobić różnicę. No i w naszej reprezentacji złożonej z ligowców on by musiał mieć swoje miejsce na środku ataku. No i tutaj kolejny oczywiście młody zawodnik Oskar Pietuszewski, siedemnastolatek, w tym sezonie oceniony na siedem. Można powiedzieć, że stabilna forma, robi wiatr na swojej stronie, gdy wchodzi. Wartość jego jest również dość wysoka, dwa przecinek sześć miliona i tutaj to będzie rosło, bo jest zaufanie ze strony Siemieńca do tego zawodnika. Wychodzi, będzie wychodził również w lidze konferencji i on będzie powołany do U dwadzieścia jeden prawdopodobnie, jednak jaki jest problem, żeby taki zawodnik pojechał sobie na kadrę seniorską? Ja bym tutaj nie widział problemu, zwłaszcza że no w innych reprezentacjach coś takiego klika, można powoływać siedemnastolatków i oni swoimi umiejętnościami potrafią, w, no, potrafią eksponować swoje umiejętności i grać, bo wiadomo, Oskar to nie jest Lamine, jakiś Jude Bellingham, ale wydaje mi się, że jak na nasze warunki taki zawodnik, gdyby pojechał, to wstydu by nie było, na pewno te kilka minut mógłby sobie zagrać na tym skrzydełku. Jeśli chodzi o y, wyjściowy skład, to jest, wygląda to w ten sposób. Abramowicz na bramce, Wojtuszek na prawej stronie, Ziółkowski z Skrzypczakiem na środku, Reca na lewej. No i tutaj na szósteczce Romańczuk, Jagiełło na ósemce, Duda przed nimi. No i formację ataku tworzyłby Błanik z Amejałem, no i wysunięty napastnik to oczywiście Bergiel. I wydaje mi się, że taka reprezentacja może nie, nie grałaby tak porywająco jak ta nasza obecna pierwsza, jednak tutaj też wstydu by nie było. A zawodnicy występujący w polskiej ekstraklasie, no cieszyli, cieszyliby się, że występując w ekstraklasie <laughs> można dojść do reprezentacji, a jak widzimy, no tutaj tak naprawdę w tym momencie możemy zobaczyć, ilu będzie powołanych, no to wydaje mi się, że tylko trzech, maksymalnie czterech, tutaj Ziółkowski, Skrzypczak, Romańczuk, no i oczywiście Ameyaw, jest szansa, że zostanie powołany do normalnej reprezentacji prawdziwej. Tak więc cała ta czwórka, a reszta no raczej tutaj tak naprawdę widział, <laughs> widzę innych piłkarzy, którzy mają lepsze umiejętności. Oczywiście za Bergiela Lewandowski. Jeśli chodzi o pozycję Błanika, tutaj Nikola Zalewski. Yy, za Amejała, no nie wiem, no Skóraś nie gra generalnie. Za Dudę jeszcze Kamiński, teraz Kamiński do-, zagrał dobry mecz w Kolonii. Tak więc tutaj no zobaczymy, co będzie z Urbańskim, czy on wytransferuje się z tych Włoch, czy pójdzie do innego klubu. To wszystko jeszcze jest melodia przyszłości. Na dzień dzisiejszy, ja to nagrywam w poniedziałek, zobaczymy, zobaczymy. A tymczasem, no, wy możecie również mi napisać, kogo tutaj byście dali jeszcze ze swojej, z naszej ekstraklasy do tej jedenastki, do tego, do tych powołań, kogo byście jeszcze dorzucili. Ja tak jeszcze myślałem o Grzesiku, jeśli chodzi o e, obronę, o gdzieś tam nawet wyżej, na wahadło. E, Grzesik z Radomiaka, ale wy napiszcie w komentarzu, kogo wy byście widzieli, a ja już się z wami żegnam, no i do usłyszenia.